Moi drodzy, gramy sobie na rozgrywce Zakład Mięsny Gideon i witam was jako Legion. Moi drodzy, dawno mnie nie było, w sumie ostatnio miałem, że tak powiem, przestój z nagrywkami. Nie miałem na to za bardzo czasu. Musiałem niestety pracę ogarniać w domu, przez co się przyczyniło na to, że no, nie miałem po prostu czasu, żeby grać, no. Okej, dobra, dziabnięta. Tutaj są moje dwie następne ofiary. Ale raczej nie dobiegnę. No, wiedziałem, że nie dobiegnę. Ajaj, no trudno, no bywa i tak. Co, poczekasz, aż zniszczy? Nie, myślałem, że zrzucisz paletę. A jednak nie. Okej. No. Dobra, dostałaś. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Zobaczymy, co teraz wyjdzie z tego. Słyszałem właśnie, jak robiłaś silnik, no ale bywa i tak. Okej. Dziab. O proszę, tu obok sobie biegałeś cały czas. Okej. I biegniemy teraz do tej ofiary tutaj. No, kurde, no trudno, no. Bywa i tak, no co ja mogę na to poradzić? Ważne, że są skaleczeni i mają tanatofobię nałożoną na siebie teraz. Tanatofobia, no po prostu jak ktoś jest skaleczony, bądź wisi, umiera, no to... What the fuck? No to co? No to po prostu mają pogorszenie statystyk, po prostu wolniej robią wszystko. Wolniej leczą, wolniej kręcą geny. Okej, ktoś tutaj był. No. W sumie fajnie, że to zrzuciłaś. Bo tak... No daremno to zrzuciłaś tak naprawdę, taka jest prawda niestety. A my gonimy cię teraz. Dobra, wiecie co? Dobra, nie no, za długo myślałem, za długo. Za długo myślałem, moi drodzy. Naprawdę, za długo myślałem nad tym. Nikt jeszcze nie wisiał, jeden gen zrobiony. Bardzo słabo.
No. Ajajaj, mogłem sobie wziąć tego addona, że niszczę palety od razu po przeskoku. No trudno, no. Dopadnę ciebie i też tak, nie? No. Wiedziałem, że przeskoczysz w końcu. Ajajajajaj. No, nie wiem, co to było, nie? Naprawdę nie mam pojęcia. I ciach z pół obrotu. Okej. Nie, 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 mój drogi, nie. Dobra. Pierwsze wiszenie, dwa geny, bardzo słabo. Zapomniałem, jak się gra w tą grę, naprawdę, moi drodzy. Wybaczcie, że kaleczę wasze oczy, ale... Okej. Dobra. Musimy po prostu przytunelować ich teraz. Okej. Znowu to samo. No i co, teraz nie przeskoczysz, mój drogi? A ty tutaj uciekłeś, o nie. Skopałem. Dobra, ale chyba cię dopadnę teraz. Kurde! Aj, karamba. Dobra, widzę, że tam ktoś biegł. Dobra, trafiona. To jest najważniejsze, że są trafieni i przez to mają tanatofobię cały czas. Na drugim poziomie, bo są trzy ranne osoby, przepraszam, na trzecim poziomie. Przez co no, za szybko niczego nie zrobią. Ale do chłodni biegniesz. Dobra. Okej. Dobra, no muszę cię wziąć, powiesić, no trudno, no bywa i też tak, nie? Musisz wisieć. Zginiesz, moja droga. Tak, zginiesz. A ja muszę zrobić jedną rzecz. Ponieważ widzę, że mam perka od obcego, moi drodzy. Okej. I wszystko jasne. Bardziej powinienem korzystać z tego.
Okej. No, dobra, kopnijmy to. Okej, no i ciocia, biegniemy z powrotem. Ona tutaj wisiała. Dobra, trafiony. To jest najważniejsze w tym wszystkim tak naprawdę. Ważne jest to, że teraz dwie ofiary będziemy mogli mieć. Okej. Zablokował mnie skubany, no. No oślep mnie, oślep. Oślepiłeś mnie, mój drogi. Dawaj. Aj, no ja się mogę tak bawić, nie? Okej, no ale ten skubany dobrze gra akurat. Nie da się ukryć. Ale powoli wszystkie palety się kończą, moi drodzy. No, oślep mnie jeszcze raz, powinno za twoim dźwiękiem. Okej. Dobra. Fajnie, że mnie doprowadziłeś tutaj. Naprawdę? Aj, karamba, no nie, no do dupy meczyk. Strasznie do dupy. Dobra, wiem, że on tam uciekł, no ale co ja mogę zrobić w tej sytuacji teraz? Jak tylko... Dobra. Leżysz. Kopnijmy to. Leżysz. Zróbmy to. Leżysz. I tam ostatnia ofiara była gdzieś. Gdzieś tu uciekałaś, widziałem cię. Ale moi drodzy, no kurde, no. Poczekam, aż mi się naprawi teraz, zregeneruje jeden perk. Ponieważ mamy trzech, którzy leżą.
Wiecie co? W sumie faktycznie tutaj jest ten hak, no to go tutaj powiesimy. Ponieważ chciałem, żeby mi się zregenerował perk ten od obcego. Okej. Dobra, nie pozwolimy. Dobra. Powoli musimy ich powiesić, no. Powoli muszą umierać. Ten jest chyba najbliżej hak teraz. Dobra, i znowu wszyscy stoją, no niestety, bywa i tak. Dobra, skopany jest. Otwieramy. Okej. Nie widziałem ciebie, naprawdę, gdybyś nie uciekała. Okej. Może i ciebie teraz powiesimy jeszcze. Szczerze wątpię w to, no przez to właśnie jakie tutaj są te manewry, że tak powiem brzydko. Okej. Ale powiecie, przyznajcie sami, fajna akcja tam była. Co ty tu robisz? Co ty tu robisz, laska? Dobra, muszę go kopnąć, no niestety. Kurde, no. Ajajaj. Dobra, no kurde, no nie wiem w co teraz włożyć łapki. No niestety, no wiedziałem, że tu jesteś. Kurde, to jeszcze ten frajer! Nie, no dobra, ale muszę cię dopaść, naprawdę. Okej, dobra, specjalnie go nie uderzyłem, żeby nie miał boosta. Ale dobra, mój drogi, teraz... No nie, no ile tych palet tutaj jest nasranych? No paleta za paletą i okno, nie? Przy oknie.
No co to jest? No ja walę, no nie! A, to skopałem, mogłem faktycznie poczekać, tylko że już mi się rozchodzili niestety. Aj, karamba. Nie da mu wyjść. No ty! Szlaufie jeden! Ja pierdolę, no nie. Dobra, moi drodzy, tak się prezentował meczyk po długiej przerwie. Na razie.